Jedni mówią wow, a drudzy ojej, ale najlepsze, że jest to rower elektryczny i w dodatku kosztuje nieco ponad 2300 zł. Bateria wkomponowana w ramę, silnik markowy i waży zaledwie 17,5 kg, dlatego przenoszenie go nawet jedną ręką nie stanowi najmniejszego problemu. Nie wiem, co ty uważasz o jego wyglądzie, ale mi naprawdę się podoba. Rower typu retro, bez zbędnych dodatków, tylko to, co potrzeba. Nawet nie ma przerzutek, ale za to silnik dwubiegowy, dzięki temu wjedziesz nawet pod wysoką górę bez najmniejszych problemów. W tym filmie przetestuję dla Was miejski rower elektryczny FORIDE C1, który ma aluminiową ramę o rozmiarze 54, jest na kołach 28-calowych i którego bateria z firmy LG pozwala nam przejechać wraz z wspomaganiem elektrycznym nawet do 70 km. Życzę Wam miłego oglądania i pamiętajcie, że w opisie do tego filmu macie link do oferty oraz kod rabatowy. Zacznijmy od tego, że rower mam ze sklepu zigbuy.pl. Jest to firma, która ma magazyny w wielu krajach europejskich, w tym i w Polsce, w Warszawie. Zigbuy jest głównym dystrybutorem dla wielu marek, które możemy spotkać w naszych sieciówkach i zawsze oferuje produkty w najlepszych cenach. Jak już pewnie zauważyłeś, regularna cena roweru FORIDE C1 w promocji to około 2,5 tysiąca złotych. Ale jeśli użyjesz mojego kodu rabatowego ADAM5 i wpiszesz go w polu, które pojawi się po przejściu do płatności, to cena spadnie do nieco ponad 2300 zł. Kod pozostawiam w opisie do mojego filmu i pamiętaj, że promocja nie będzie trwała wiecznie. Rower do mnie dotarł bardzo szybko w ogromnym pudle, ale jak się okazało bardzo lekkim. Szczerze mówiąc, to pierwszy raz spotykam się, żeby rower elektryczny w ramie aluminiowej był tak lekki. Wcześniej z tego typu sytuacją spotkałem się tylko przy rowerze z karbonową ramą od firmy Engwe, który też możecie kupić w dobrej cenie w sklepie Zigbuy. Rower został dobrze zabezpieczony na czas transportu, bez żadnych zastrzeżeń, a jeśli chodzi o jego wypakowanie, to również nie miałem problemu, żeby samemu wyjąć go i tutaj było kolejne zdziwienie, bo jak się okazało, rower był praktycznie cały złożony. Zostało mi wkręcenie pedałów, kierownicy, rozpakowanie z tych wszystkich zabezpieczeń i to praktycznie wszystko. Pierwszy raz się spotykam, że rower już w opakowaniu miał na przykład skręcone koło. Przykręcenie kierownicy jest banalnie proste, jedna śruba, imbusem dokręcamy, ustawiamy kierownicę względem koła, a następnie od tyłu dokręcamy śrubę również tym samym imbusem. W powolnym tempie 30 minut wystarczyło mi na rozpakowanie i montaż tego roweru. Każdy poradzi sobie sam z tym montażem, zaoszczędzimy parę stów na serwisie, zwłaszcza że mamy instrukcję obsługi w języku polskim. A ponieważ jest to elektryk, to dostajemy również zasilacz. Jest to zasilacz 42V 2-amperowy, który pozwoli nam naładować nasz rower w zaledwie w 3 godzinki. Kolejna rzecz, która zdziwiła mnie w tym rowerze, to stopka. Testowałem już ponad 20 rowerów elektrycznych i pierwszy raz spotykam się z stopką jak w motorze. Jak dla mnie rewelacyjne rozwiązanie, bo dzięki temu m.in. możemy sprawdzić, jak pracują tarcze hamulców. Zobaczcie tylko, jak ten retro rower wygląda. Rama uniwersalna będzie pasowała i do mężczyzn, i do kobiet, w mojej ocenie o wzroście od 1,55 m do 2 metrów. Tą stopką mógłbym się bawić cały czas, ale trzeba przejść do tego, co ten rower posiada. W tej pięknej ramie jest ukryty akumulator firmy LG 36V, 10,5 Ah. Jest to akumulator litowo-jonowy i jest on właśnie w tej dolnej rurce. Nie da się go tak samodzielnie wyjąć, dlatego nie potrzeba nam kluczyków zabezpieczających baterię przed złodziejem. Rower ma 28-calowe koła, oponę Kenda 700 na 35. Błotniki lakierowane na przodzie i na tyle ochronią nas przed zaklapaniem. Gniazdo do ładowania roweru mamy z lewej strony ramy, odpowiednio zabezpieczone na wypadek deszczu. Akumulator, jak już wspominałem, jest firmy LG, ukryty właśnie w tej rurce. Hamulce są tarczowe, mechaniczne, zarówno na przodzie, jak i na tyle, działają bardzo dobrze. A co najważniejsze, po wyjęciu z pudełka nic nie piszczały, nic nie zgrzypiały. Jeśli chodzi o silnik, to tutaj też zdziwienie, bo jest to bardzo dobra firma, znana Bafang 36V 250W. I co ważne, jest to dwubiegowy silnik, automatyczne dwa biegi w tylnej piaście, dzięki temu nie potrzebujemy przerzutek, a i tak wjedziemy nawet pod strome wzniesienia. Kierownica ładna, retro, z możliwością regulowania kątu nachylenia. W zasadzie nic się na niej nie znajduje poza tym panelem sterowania z lewej strony. Panel bez jakiegoś większego wyświetlacza, więc nie mamy co uszkodzić. Gdy dolny przycisk przytrzymamy, to go włączymy i wtedy oświecą nam się diody niebieskie, a jeżeli plusem dodamy sobie wspomaganie, to nam pokaże, na jakim biegu jesteśmy. 1, 2, 3, 4, 5. Zielony kolor informuje nas o mocy wspomagania, a niebieskie diody o poziomie naładowania akumulatora. Minimalistyczny sterownik, dzięki temu nie mamy zbędnych gadżetów, mamy mniejszą wagę, ale przede wszystkim nie ma co się uszkodzić.
Uchwyty kierownicy, te gripy, są obszyte miękką skórką, pod nią chyba jest gąbka, podobnie zresztą jak w siedzeniu. Bardzo wygodne rozwiązanie, bardzo miękkie, a do tego siedzenie ma jeszcze sprężyny. Dzięki temu, pomimo że rower nie ma amortyzacji, naprawdę wygodnie się na nim jeździ. Nie mamy zbędnych przewodów, a sama lampka ma osobny włącznik. Przednie światło musimy włączyć mechanicznie. Jest to dość oryginalne rozwiązanie. Światło świeci jak świeci, natomiast na tyle to jest chyba tylko odblask. Nie wiem, jak włączyć tą lampkę. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, napiszcie w komentarzu. Zauważcie, jakie ciekawe rozwiązanie zastosowano w kołach. Nie chodzi mi o te odblaski na oponach, ale o tą aluminiową ramę felgi. W połączeniu z tymi kremowo-beżowymi oponami prezentuje się to naprawdę świetnie, zwłaszcza na tle tych błotników, tych widełek połyskowych w czarnym kolorze. Bieżnik opon typowo miejski, oczywiście do parku również się nada, bardzo dobrze odprowadza wodę. Ja osobiście nie mam żadnych zastrzeżeń, dla mnie wszystko jest tutaj dopasowane idealnie. Ten rower to jest naprawdę sztuka minimalizacji. Ma to, co jest mu potrzebne, w dodatku jest elektryczny, ale nie ma na przykład przerzutek. Dzięki temu jest naprawdę lekki, pomimo że ma ramę aluminiową, a nie z włókna węglowego. I jeśli nie wiesz, o czym mówię, to wystarczy podejść do jakiegokolwiek sklepu, który sprzedaje rowery elektryczne i przekonaj się sam, jak ciężkie mogą być rowery z silnikiem elektrycznym. A to ma bardzo duże znaczenie, zwłaszcza jeśli jeździsz w dalekie trasy i nagle wyczerpie ci się akumulator. Bo jeżeli rower będzie ważył 40 kg, to wierz mi, jazda pod górę tego typu rowerem bez wspomagania elektrycznego naprawdę jest trudna. No dobrze, ale chyba już wystarczy tego ględzenia. Przechodzimy do podsumowania. Jeśli ktoś ma jakiekolwiek dodatkowe pytania, śmiało napiszcie w komentarzu, z pewnością Wam odpiszę. Proszę o subskrypcję kanału, dzięki temu nie ominą Cię nowości, w tym aktualizacje odnośnie tego roweru. Przede wszystkim silnik tego roweru ma 250 W i jest to moc wyjściowa. Ta moc szczytowa jest znacznie większa. Jest to porządny silnik znanej firmy Bafang i chociaż rower nie ma przełożenia mechanicznego, tak zwanych przerzutek, to jednak ten silnik jest dwubiegowy, automatyczne dwa biegi. Nie chodzi tutaj o wspomaganie, bo tutaj mamy 5 biegów wspomagania elektrycznego, ale chodzi o tylnią piastę. Dwa automatyczne biegi w tylnej piaście. To ułatwia nam jazdę w mieście, przy czym gdybyśmy mieli jeździć w terenie, gdzie są duże wzniesienia, bardzo dużo gór, to trzeba by było się zastanowić nad innym rozwiązaniem, bo tutaj może być trudniej. Czasami przerzutki przydadzą się, zwłaszcza jeśli mamy dużo gór w okolicy. Ale od razu dodam, że ten silnik działa bardzo płynnie. Sam byłem zdziwiony, zero szarpnięć, takich szybkich podrywów, bardzo płynna jazda. Do tego z tą baterią LG możemy przejechać w zależności od naszej wagi około 60 km przy mojej wadze 80 paru kilogramów. Wszystko zależy, jak wiele wzniesień będziemy mieli i na jakim biegu wspomagania przez większość drogi będziemy jeździli. Co do maksymalnej prędkości, to ten rower jest zgodny z polskimi przepisami prawa, zgodny z europejskimi przepisami prawa, dlatego ma ograniczenie do 25 km przy jeździe ze wspomaganiem elektrycznym. Jeżeli wyłączymy wspomaganie, no to możemy jechać tyle, ile nam mięśnie pozwolą. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że ten rower pomimo braku amortyzacji jest naprawdę wygodny. Bez względu na to, czy jeździmy po kostce brukowej, czy po drodze w parku, czy też po zwykłej ścieżce rowerowej, naprawdę wygodnie i przyjemnie się na nim jeździ. Zwłaszcza że silnik jest cichy, w tym rowerze nic nie zgrzypi, nic nie skrzypi, nic nie musiałem dodatkowo regulować, wszystko działa tak, jak powinno, nawet hamulce, pomimo że to są tarczowe mechaniczne, to działają bardzo dobrze. W przypadku, gdy naciśniemy hamulec, z automatu jest odcinany silnik i naprawdę wszystko działa bardzo dobrze. Reasumując, biorąc pod uwagę wygląd tego roweru oraz jego cenę, jak najbardziej szczerze polecam Wam ten rower. Pamiętajcie o kodzie rabatowym, który jest w opisie do mojego filmu. Wystarczy kliknąć na więcej, odsłoni Wam się link do oferty oraz kod rabatowy. Jeśli masz jakiekolwiek dodatkowe pytanie, napisz je w komentarzu. Proszę o łapkę w górę, a następnie o podbicie. YouTube wprowadził taką nową funkcję, że jeżeli damy łapkę w górę, to możemy podbić coś, co Was nic nie kosztuje, a dzięki temu ten film zyska dużą popularność. Serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem Wam w podjęciu wyboru. Do następnego razu, cześć!